Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat absolutny klasyk. Książkę, która, no cóż, zmieniła myślenie o inwestowaniu dla wielu osób. Błądzenie losowe po Wall Street Burtona Malkiela. Przejrzymy kluczowe fragmenty i spróbujemy zrozumieć, co autor miał na myśli.
Cześć. Tak, to prawda. Książka jest fundamentalna. Już ponad 40 lat temu Malkiel postawił tezę, która wciąż budzi emocje.
No właśnie, jaka jest ta główna myśl, o co w tym wszystkim chodzi?
W największym skrócie, dla większości z nas, zwykłych inwestorów, kupowanie i trzymanie taniego funduszu, który naśladuje cały rynek, czyli funduszu indeksowego, jest po prostu lepsze. Lepsze niż próby wybierania pojedynczych spółek czy płacenie komuś za aktywne zarządzanie.
Dlaczego lepsze?
Bo taniej.
Głównie tak, chodzi o koszty. Prowizje, opłaty za zarządzanie, to wszystko, wiesz, zjada potencjalne zyski. Malkiel pokazuje, że te koszty są często zabójcze dla wyników aktywnego inwestowania. Okej, to brzmi sensownie, ale zacznijmy od samego tytułu. Błądzenie losowe. Co to jest to całe random walk? Brzmi trochę chaotycznie.
No i o to trochę chodzi. W kontekście giełdy błądzenie losowe oznacza, że przyszłe zmiany cen akcji są w zasadzie nieprzewidywalne i nie da się ich przewidzieć, patrząc na to, co było w przeszłości.
Czyli historia cen nic nam nie mówi.
Według tej teorii niewiele. Każdy kolejny ruch ceny jest trochę jak rzut monetą. Nie wiesz, co wypadnie, niezależnie od tego, co wypadło przed chwilą. Malkiel opiera to na szerszej koncepcji hipotezie rynku efektywnego, w skrócie EMH.
EMH, słyszałam o tym, ale podobno są różne wersje.
Dokładnie. Jest wersja słaba, która mówi właśnie to, co przed chwilą, że analiza przeszłych cen, czyli cała ta analiza techniczna, nie działa. Potem jest wersja półsilna.
I co ona mówi?
Że wszystkie publicznie dostępne informacje, raporty finansowe firm, newsy, dywidendy, plany, wszystko to jest już natychmiast uwzględnione w aktualnych cenach akcji.
Chwila, czyli jeśli jakaś informacja jest ogólnodostępna, to już jest w cenie.
Tak, zakłada ta wersja. I to jest mocny cios w analizę fundamentalną, czyli szukanie niedowartościowanych spółek na podstawie tych właśnie publicznych danych. Bo skoro wszystko jest w cenie, to jak znaleźć okazję?
No dobrze, a ta trzecia wersja?
Jest jeszcze forma silna, która twierdzi, że nawet informacje poufne, takie, które mają tylko insiderzy, nie gwarantują stałych zysków. Ale, no wiesz, większość ekspertów uważa, że to już przesada. Półsilna jest najbardziej dyskutowana.
Okej, wróćmy do analizy technicznej. Jeśli słaba forma EMH jest prawdziwa, to te wszystkie wykresy, które pokazują analitycy, te formacje głowy i ramion, jakieś linie trendu, to wszystko traci sens.
Według Malkiela i zwolenników EMH w dużej mierze tak. To znaczy oni nie negują, że ceny się zmieniają i można rysować wykresy, ale twierdzą, że wzorce, które tam widzimy, nie mają mocy przewidywania przyszłości.
Dlaczego?
Przecież technicy mówią, że historia się powtarza.
No właśnie, a EMH mówi, że na giełdzie niekoniecznie. Malkiel przytacza badania, gdzie komputery testowały różne strategie oparte na formacjach technicznych na danych historycznych. I co?
I nic.
Zasadniczo nic. Nie znalazły dowodów, że te formacje pozwalają zarabiać więcej niż po prostu trzymanie akcji. To może być nasza ludzka skłonność do szukania wzorców, wiesz, nawet tam, gdzie ich nie ma. Jak w kasynie widzimy szczęśliwy numer.
Albo ta gorąca ręka w koszykówce, o której wspominałeś.
Dokładnie ten sam mechanizm. Widzimy serię, więc myślimy, że będzie trwać. Malkiel wręcz kpi z niektórych wskaźników, jak wskaźnik długości spódnic albo wskaźnik Super Bowl.
Słyszałam o tym, że jak wygra drużyna z tej czy innej konferencji, to giełda rośnie.
Tak. Absurdalna korelacja bez żadnego związku przyczynowego. Równie dobrze, pisze Malkiel, można by korelować giełdy z produkcją masła w Bangladeszu. Po prostu przypadek.
Czyli próby teamowania rynku, łapania dołków i górek na podstawie wykresów to według niego strata czasu.
I pieniędzy. Bo każda transakcja kosztuje. Co więcej, ryzyko jest ogromne. Są badania, które pokazują, że jeśli przegapisz dosłownie kilka najlepszych dni na giełdzie w ciągu wielu lat, twój długoterminowy zysk dramatycznie spada. A te najlepsze dni często przychodzą niespodziewanie, na przykład po dużych spadkach.
Dobra, analiza techniczna dostaje mocno po głowie. Ale co z fundamentalną? Przecież to wydaje się logiczne. Sprawdzam finanse firmy, jej perspektywy i decyduję, czy warto kupić. To chyba podstawa.
Wydawałoby się. Ale tu Malkiel, powołując się na półsilną MH, też widzi problemy. Po pierwsze, jak dokładnie przewidzieć przyszłe zyski firmy na lata do przodu? To jest szalenie trudne.
No tak, przyszłość jest niepewna.
Po drugie, finanse firmy. Księgowość bywa kreatywna. Malkiel podaje przykłady afer jak Enron czy WorldCom, gdzie firmy manipulowały wynikami, żeby wyglądać lepiej.
Czyli raporty finansowe nie zawsze mówią prawdę.
Mogą zaciemniać obraz. Po trzecie, analitycy. To też ludzie. Popełniają błędy. Czasem zwykłe pomyłki w obliczeniach, czasem ulegają ogólnemu nastrojowi, optymizmowi albo pesymizmowi.
Zdarza się.
Po czwarte, często ci najlepsi analitycy przechodzą do zarządzania portfelami albo do sprzedaży, bo tam są lepsze pieniądze. No i jest jeszcze ten konflikt interesów, o którym wspomniałaś wcześniej.
W bankach inwestycyjnych.
Tak, dział analiz może być pod presją, żeby wydawać pozytywne rekomendacje, bo bank chce robić interesy z tą firmą, na przykład organizować jej emisję akcji. Więc rekomendacja kupuj może nie być do końca obiektywna.
To faktycznie brzmi niepokojąco. Podważa zaufanie do wielu analiz, które czytamy.
Niestety, trzeba mieć tego świadomość. Malkiel cytuje nawet Benjamina Grahama, uważanego za ojca inwestowania w wartość, który pod koniec życia przyznał, że im rynek staje się efektywniejszy, tym trudniej znaleźć prawdziwe okazje za pomocą analizy, bo rynek po prostu za szybko reaguje na informacje.
Skoro analiza techniczna i fundamentalna mają takie ograniczenia, To co napędza te wszystkie szalone wzrosty i spadki? Bańki spekulacyjne, o których Malkiel też pisze?
O tak, tu wchodzimy w psychologię inwestowania. Malkiel dużo o tym mówi. Wspomina teorię zamków w powietrzu Keynesa.
Zamki w powietrzu?
Chodzi o to, że ludzie kupują aktywa nie dlatego, że wierzą w ich realną wartość, tylko dlatego, że liczą, że zaraz znajdzie się ktoś inny, jeszcze większy optymista.
Mhm. Kto kupi od nich drożej? Teoria większego głupca.
Dokładnie. Psychologia tłumu przejmuje kontrolę. Liczy się tylko to, czy cena będzie rosła, a nie dlaczego. Historia jest pełna takich przykładów. Mania tulipanowa w XVII wieku w Holandii. Ceny cebulek osiągały wartość domów.
Niewiarygodne.
Potem bańka mórz południowych w Anglii, gdzie ludzie inwestowali w firmę, która obiecywała wielkie korzyści, ale nikt nie wie jakie. Nawet Isaac Newton stracił na tym fortunę. I podobno powiedział, że potrafi obliczyć ruchy gwiazd, ale nie szaleństwo ludzi.
Mocne słowa.
A później krach z 1929, bańka internetowa pod koniec lat 90. Wszędzie ten sam mechanizm. Euforia, oderwanie od fundamentów, wiara, że tym razem jest inaczej. A na końcu bolesne pęknięcie. Malkiel cytuje Le Bona. W tłumie akumuluje się głupota, nie rozsądek.
To pokazuje siłę psychologii. A jakie konkretne błędy my, jako inwestorzy, popełniamy? Co mówią badania, które Malkiel przytacza?
Wskazuje na kilka głównych pułapek behawioralnych. Po pierwsze, nadmierna pewność siebie. Wydaje nam się, że wiemy więcej niż wiemy, że kontrolujemy sytuację.
Co prowadzi do czego?
Do zbyt częstego handlu. Kupujemy, sprzedajemy, próbujemy być sprytniejsi od rynku. A badania Barbera i Odeana, które cytuję, pokazują jasno. Ci, którzy handlują najwięcej, osiągają najgorsze wyniki. Po prostu koszty transakcyjne ich zjadają. Co ciekawe, mężczyźni podobno częściej wpadają w tę pułapkę.
Czyli mniej znaczy więcej, jeśli chodzi o handel.
Często tak. Druga pułapka to tendencyjność osądów. Na przykład przywiązujemy zbyt dużą wagę do tego, co wydarzyło się ostatnio. Jak rynek rósł, to myślimy, że będzie rósł dalej.
A potem przychodzi korekta.
No właśnie. Trzecia to ta mentalność stadna. Robimy to, co robią inni, boimy się zostać w tyle. I czwarta, bardzo ważna, awersja do strat.
Czyli bardziej boli nas strata niż cieszy zysk.
Znacznie bardziej. Badania Kahnemana i Twerskiego, noblistów, pokazują, że ból po stracie jest mniej więcej 2,5 raza silniejszy niż przyjemność z zysku o tej samej wartości.
I to prowadzi do fatalnego błędu.
Jakiego?
Trzymamy akcje, które tracą, zbyt długo. Mówimy sobie, to tylko papierowa strata, jeszcze odbije. Nie chcemy zaakceptować, że popełniliśmy błąd i ponieśliśmy stratę.
A z drugiej strony?
A z drugiej strony, jak tylko akcja trochę zyska, to szybko ją sprzedajemy, żeby zaklepać zysk. Boimy się, że spadnie. To się nazywa efekt dyspozycji. Trzymamy przegranych, sprzedajemy wygranych. Odwrotnie niż powinno być.
To ma sens. Widać, jak psychologia psuje nam szyki. No dobrze, mamy więc obraz rynku, który jest trudny do przewidzenia, analizy, które zawodzą i nas samych popełniających błędy. Co w tej sytuacji radzi Malkiel? Jaka jest jego recepta?
Recepta jest, jak mówiliśmy na początku, zaskakująco prosta i nudna dla niektórych. Inwestowanie pasywne. Kupić i trzymać tanie, szeroko zdywersyfikowane fundusze indeksowe, czy to zwykłe fundusze, czy ETF-y.
Dlaczego akurat to?
Z trzech powodów. Po pierwsze, koszty. Już mówiliśmy, są minimalne. Nie płacisz zarządzającym za próbę pokonania rynku, tylko za jego naśladowanie. Po drugie, dywersyfikacja.
Czyli rozłożenie ryzyka.
Tak, kupując jeden fundusz na globalny indeks, masz udziały w tysiącach firm z całego świata, z różnych branż. Jak jedna firma ma problemy, inne mogą sobie radzić dobrze. To bardzo obniża ryzyko. Malkiel daje przykład z kurortem i producentem parasoli. Ich losy zależą od pogody w odwrotny sposób. Posiadanie obu zmniejsza ryzyko.
A trzeci powód?
Wyniki. Twarde dane, które Malkiel aktualizuje w kolejnych wydaniach książki, pokazują, że na dłuższą metę większość, często 80-90%, aktywnie zarządzanych funduszy przegrywa ze swoimi benchmarkami, czyli właśnie z indeksami. Po prostu nie są w stanie pokonać rynku, zwłaszcza po odliczeniu swoich wysokich opłat.
Te statystyki są naprawdę przytłaczające dla aktywnego zarządzania. Ale co z tymi nielicznymi funduszami gwiazdami, które przez lata biją rynek? Czy to nie dowód, że jednak się da?
Malkiel twierdzi, że często to po prostu szczęście, przypadek statystyczny. Daje analogię do konkursu rzucania monetą. Jak masz tysiące ludzi rzucających monetą, to zawsze znajdzie się ktoś, kto wyrzuci orła 10 razy z rzędu. Ale czy to znaczy, że jest mistrzem rzucania monetą?
<laughs> Raczej nie. Miał farta.
No właśnie. Podobnie na rynku. Przy tysiącach funduszy niektóre przez jakiś czas będą miały dobrą passę, ale bardzo trudno przewidzieć, które to będą w przyszłości. Gonienie za historycznymi wynikami często kończy się rozczarowaniem. Pamiętasz panie z Bardstowna?
Coś mi świta. Klub inwestycyjny starszych pań.
Tak, które rzekomo osiągały fantastyczne wyniki, biły rekordy. Okazało się, że to była pomyłka w obliczeniach. W rzeczywistości radziły sobie gorzej niż indeks S&P 500.
Czyli ostrożnie z historiami o sukcesie. Okej, filozofia jest jasna. Pasywnie, tanio, globalnie.
Jak ktoś, kto chce zacząć albo uporządkować swoje finanse, może to praktycznie zastosować? Jakieś konkretne kroki.
Najprościej zacząć od właśnie tanich funduszy indeksowych lub ETF-ów. I tu ważna uwaga Malkiela. Dywersyfikacja globalna. Nie tylko Polska, nie tylko USA. Warto mieć fundusze na rynki rozwinięte globalnie, jak MSCI World, ale też na rynki wschodzące, jak MSCI Emerging Market.
Czyli Chiny, Indie, Brazylia.
Tak, bo tam jest potencjał szybszego wzrostu, chociaż ryzyko też jest większe. Malkiel sugeruje też dodanie nieruchomości, na przykład przez fundusze REIT, najlepiej też indeksowe. No i kluczowy element, zwłaszcza dla osób mniej skłonnych do ryzyka – obligacje.
Po co obligacje?
Dla stabilizacji portfela. Zazwyczaj zachowują się inaczej niż akcje. Jak akcje spadają, obligacje, szczególnie skarbowe, często trzymają wartość albo nawet rosną. To pomaga złagodzić wahania. Nawet w kryzysie 2008 roku amerykańskie obligacje skarbowe dały zarobić.
Czyli budujemy portfel z akcji globalnych, rynków wschodzących, może rejtów i obligacji. Co dalej?
Kluczowe jest rebalansowanie. Na przykład raz w roku sprawdzamy, czy proporcje się nie rozjechały. Jeśli akcje mocno wzrosły i stanowią teraz większy procent portfela niż zakładaliśmy, to sprzedajemy część akcji i dokupujemy obligacji, żeby wrócić do pierwotnych założeń. I odwrotnie.
To trochę jak automatyczne sprzedawanie tego, co drogie i kupowanie tego, co tanie.
Dokładnie. To wymusza dyscyplinę i badania pokazują, że może nawet lekko poprawić wynik i zmniejszyć ryzyko. Inną techniką jest uśrednianie kosztów.
Czyli regularne wpłaty.
Tak, inwestowanie stałych kwot, na przykład co miesiąc, niezależnie od tego, czy rynek jest wysoko czy nisko. Dzięki temu automatycznie kupujesz więcej jednostek funduszu, gdy jest tanio, a mniej, gdy jest drogo. To obniża średnią cenę zakupu.
Podsumowując, zbudować sensowny, globalny portfel z tanich indeksów, trzymać się go i co jakiś czas przywracać równowagę. To brzmi jak plan, który wymaga więcej dyscypliny niż geniuszu.
I o to chodzi. Malkiel, Bogle, Buffett, wszyscy oni podkreślają, że największym wrogiem inwestora jest on sam. Emocje, strach, chciwość. Inwestowanie to w dużej mierze gra psychologiczna. Dlatego te lekcje Malkiela są ponadczasowe. Dywersyfikuj, rebalansuj, używaj indeksów i co najważniejsze, trzymaj się kursu. Stay the course. Ignoruj szum.
Buffett powiedział chyba coś w stylu, że najlepszy styl inwestycyjny to letarg graniczący z lenistwem.
Tak.
To doskonale podsumowuje pasywne podejście. Jedna rzecz, którą można wdrożyć od razu, to po prostu zautomatyzować te regularne wpłaty. Ustawić stałe zlecenie i zapomnieć. To pomaga unikać pokusy zgadywania, czy to jest dobry moment na wejście.
Co ciekawe, Malkiel mimo wszystko nie jest aż takim dogmatykiem. Pisze, że czasem, bardzo rzadko, może się trafić okazja jak 100-dolarowy banknot leżący na ulicy.
Tak, zostawia taką małą furtkę. Mówi, że rdzeń portfela to indeksy, ale jeśli ktoś ma czas, wiedzę i ochotę, może próbować szukać tych pojedynczych okazji. Ale ostrzega, że to trudne.
I to prowadzi do ciekawego pytania na koniec. Czy w dzisiejszym świecie, pełnym algorytmów, sztucznej inteligencji, błyskawicznego przepływu informacji...
Czy te 100-dolarowe banknoty w ogóle jeszcze istnieją? Czy rynek nie stał się może jeszcze bardziej efektywny niż za czasów, gdy Malkiel pisał pierwsze wydanie? Czy próby pokonania go nie są dziś jeszcze trudniejsze?
Właśnie. Coś do przemyślenia dla nas wszystkich. Dziękujemy bardzo za tę podróż przez ideę Burtona Malkiela. To była naprawdę fascynująca analiza.
Dziękuję również. Zawsze warto wracać do tej książki.